Jak są takie bardziej twarde kawałki kapusty, to można wziąć tłuczek i tak... Ale mi nie pozwolili. A wyglądam jak do kiszenia, nie? Dzień dobry. Nazywam się Daria Ładocha i dzisiaj będziemy kisić. Kisić nowocześnie. Kiszonka potrzebuje czterdziestu ośmiu godzin, a tak naprawdę im dłużej, tym lepiej. Tu mamy kapustę sierpniową, no i wrzucamy warstwowo. To jest kiszonka, która będzie miała bardziej orientalny smak. Ważne, żeby dobrze docisnąć. I to będzie moja ulubiona część tego programu, kiedy będzie można ją jeszcze tutaj dobić. Dodamy imbir. Pani Dario, a jak pokroić? A jak chcecie. Im cieniej, tym lepiej, bo szybciej się zrobi. Chili. Czosnek. Warto go rozgnieść i powrzucać do środka. I znowu kapusta. I będziemy ubijać. Ciekawe, jakie Karol robi kiszonki. Pewnie tam z kapusty, z marcheweczki. Dobra, jedziemy dalej. Piękna botwinka. Możecie dodać również liści. Imbir, chili i znowu czosnek. Sezam wcześniej był podprażony na suchej patelni. No i jedziemy dalej. Idealnie. Całość ubijamy, dopychamy. Teraz zalewamy całość sosem sojowym. Oczywiście pikantnym, ale ładnie. Dobijemy. I można powiedzieć, że moja kiszonka jest gotowa do kiszenia. Wersja orientalna, bardzo prosta, szybka, minimum czterdzieści osiem godzin. Możecie do tego przepisu użyć również młodej kapusty. Pamiętajcie, jeżeli macie twarde liście, żeby szybciej się zrobiła, należy troszkę rozbić tłuczkiem. Nie róbcie tego w domu. Ja wam bardzo dziękuję. Idę się kisić razem z kiszonką, a was zapraszam poniedziałek, środa i piątek na nowe przepisy. I pamiętajcie, łapki w górę i subskrybujcie nasz kanał. Bye!